Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Polski Łoś. Dzisiaj e, pokażę wam moje dwie kostki nowe. W sumie, znaczy one nie są już takie nowe, bo kupiłem je jakiś e, tydzień, dwa temu. E, I mają się no w sumie dobrze. Pierwszą kostką jest MoYu WeiLong, którą kupiłem używaną. Była zmulona tak, że nie dało się na niej w sumie układać, ale po moich, e, że tak powiem, tuningach, znaczy ona ogólnie nie jest modowana, ale po moich czyszczeniach i w ogóle no to chodzi jak chodzi. Kostka na oryginalnych naklejkach na razie. Tutaj troszeczkę biała e, zdarta, ale to i tak nie robi dla mnie różnicy, bo i tak wiadomo, o co chodzi. No to może e, klepnę sobie solwa jednego. Mm, dziwnie mi tak układać będzie. No ale nic. trzy, dwa, jeden. Mm, już nie widzę jak, bo mi kamera zasłania. Ale to nic w sumie. Mm. Wiem, że teraz zlamię, bo to wszystko przez kamerę, pamiętajcie. Mm. No i tak to mniej więcej wyglądało. Troszeczkę to mi zajęło jakieś czterdzieści sekund. E, drugą kostką jest Lan Lan Cube, którego kupiłem nowego od e, Fastecha. I ma się na razie dobrze. Chodzi, no jak dla mnie, to nawet fajnie. E, zdarzały się popy, ale to już e, <laughs> rzadko, bo e, no po prostu jak się nie umie obsługiwać nią, no to bywa i tak. Dobra, no to może sobie klepnę jednego solwa, zobaczycie ogólnie, jak to wygląda. Układam Sarah metod, także e, zbytnio wszystkich sytuacji nie umiem, ale te podstawowe w sumie umiem. Tak czasy mam e, po sub e, trzydzieści czterdzieści, tak wahają się, to zależy jeszcze jak ułożę. No i dobra, ułożyłem. E, także z Cube'a budowa, zaraz wam pokażę. Mm. Nie mam czym podważyć, to spróbuję spopować ewentualnie.
Eh, okej, może jakoś inaczej. O, dobra. Więc to jest środek. Tutaj e, środki nie są ze śrubkami, tylko jest e, takie coś. Mm, róg. Ogólnie zobaczycie, jak to wygląda, e, jak to wszystko rozbiorę. Dobra, nie ma e, co. Ogólnie wygląda to jak e, taki no, krzyżak, jak e, podobny troszeczkę do Fangshi. Może troszeczkę bliżej, nie wiem, czy ostrość złapie. No i mniej więcej tak to wygląda, troszeczkę syfu, ale mm, to nic. Także mniej więcej to tak wygląda w środku. Ja spróbuję to złożyć. E, what the help? Okej. Mm. Także e, Skewb mi się sprawuje bardzo dobrze. E, polecam tego Lanlana dla początkujących, jak i dla mm, kontynuujących. E, no, ładnie się porusza. E, próbowałem jeszcze zrobić e, takiego moda, żeby wyjąć te kuleczki, żeby nie trzeszczało, jak na lekcji układam, ale e, wtedy już nie zatrzymują się nam tak ała, warstwy. Mm, popła w tamtym miejscu. No nic. Chwilę, ja to mm, złożę. Złożyć jest łatwo, ale coś mi e, jakieś problemy wychodzą tutaj. No. <laughs> Okej. Okay. Także no, e, Lanlan myślę, że dobrego Skewba zrobił. Słyszałem też, że Moyu zaczyna robić Skewby. E, zobaczymy, co to będzie, ale znając życie, e, pierwsze Moyu, e, szału nie będzie widać. Ale to jeszcze się... Ała! Kurczę, w sumie okaże. Niepotrzebnie to na siłę robię. E, może... O tak, zrobię. O, teraz będzie gites. W sumie powinno być. Także, e, no ja spróbuję kupić tego Skewba od e, Moyu i z re recenzję dać wam e, na moim kanale, żebyście wiedzieli ogólnie, e, co to jest. Mm, a jeżeli chodzi o Weilonga, MoYu, kurde źle, ile się motam ze składaniem tego Skewba, jest coś niebywałego. Dobra. Jeżeli chodzi o Moyu, wyszła wersja trzecia. Ja tutaj gdzieś nawet miałem ją wyświetloną. Możecie sobie poszukać ewentualnie, jak znajdę w czas, to dodam w opisie.
E, także no chyba to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. E, jeżeli się podobało, daj łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś sugestie, komentuj. Jeżeli chcesz więcej filmików, po prostu subskrybuj mój kanał. E, także mówił dla was Polski Łoś. E, hej, cześć i na razie.